Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CSGO? Sprawdź csgocases.com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Odbierz darmowe $0.50. Refkod znajdziesz w opisie filmu. csgocases.com.
Siemano widzowie, dziś zagramy sobie na stronie csgocases.com. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Plus zachęcam was do skorzystania z mojego kodu referacyjnego. Klikacie sobie w prawy górny róg, doładuj się, klikacie refkod, wpisujecie strixet, nie jestem robotem, o Jezu, nie chcę, użyj. I da to wam 10% do depozytu i 0,77 dolara na start. No i co? Bez przedłużania zaczynajmy. Na początku otwórzmy sobie jakieś niedrogie. Załóżmy, używacie mojego kodu 0,77 dolara na start, czyli 3 takie skrzyneczki zyskujecie. No złoty 70, ale za darmo. Warto, warto. Macie jeszcze darmowe skrzyneczki codziennie. Tak naprawdę darmowe dwie. Jedna to po prostu dodajecie cs.pro do swojego niku Steam, a druga musicie ustawić swój awatar, ale jak wiadomo niektórzy <laughs> robią tak, że po prostu zmieniają na chwilę, a później ustawiają swoje i macie za darmo skrzyneczkę. Dobra, otwórzmy sobie szaloną skrzyneczkę razy 5. No tak nie za dużo. Ohoho, wyjdźmy stąd. Chciałbym sprawdzić skrzyneczkę Moro. Będziemy ją od teraz co odcinek sprawdzać, chociaż co najmniej po jednej, bo uwielbiam ją, ale ostatnio zaczęła kraść, a tak często dawała. Ta skrzynka już chyba tak nie daje. Tyle razy została otworzona na tej stronie, bo jak widzicie dużo tu osób otwiera, że chyba ta skrzynka Moro się już nie nadaje. A więc poszukamy pereł wśród tanich skrzynek. No, zabrała. Zabrała. I prawie oddała. Elitarna. No, połowę. Kurde, nie zapowiada się na razie dobrze. O, Elite Buildzik. No i ładnie. Diamentowa. 180. W niej jest plus taki, że chyba nie zabiera dużo. Tak, nie zabiera. Nawet z tych skarów można wyjść na plus. Tak. Dobra, przejdziemy sobie do skrzyneczki Fade. Jak zawsze 3 muszą na pewno wlecieć. Sobie jeszcze herbatkę.
No i tak niezbyt. Przejdźmy sobie do skrzyneczki VIP. Jeden raz. O! Dała. Tak mniej, ale to jest dobra skrzynka. To jest dobra skrzynka. O, załóżmy 60 wpłacacie, zdobywacie 50. Drugi raz. Gorzej. Trzeci. No nie. Niezbyt dała. Przejdźmy do tajnej. Moi szczerzy, bardzo lubię tą skrzynkę, bo ona nie zabiera za dużo, ale no niestety nigdy nie dropnąłem tutaj Ganganira, chociaż widzę osoby. W ogóle widzowie, bo zapomniałem w dwóch <laughs> ostatnich w ogóle odcinkach wam o tym wspomnieć, powstał serwer Discord, na którym jeśli dobijemy 100 osób na Discordzie, to będzie giveaway o wartości skina jakoś 10 może złotych, coś takiego. A może jeszcze więcej, jeśli będą jakieś dobre wyświetlenia i będzie bardzo dużo osób, no to nawet mogłaby być stówka. Ale na razie, tak jak mówię, 10 zł. Polecam wbić. W opisie raczej zostawię link do serwera Discord, a my przejdziemy sobie z tajnej skrzynki i pójdziemy do Ultra. Ostatnio chyba Ultra nam właśnie dała coś. Albo jakaś inna? No nie pamiętam. Prańsik! Co my mamy? Co my mamy? Prince poleciał! 10 tysięcy złotych ze skrzyni Ultra! Czwarty najlepszy drop! Co nam widzowie teraz sypnęło? Niedawno odcinek zacząłem. Co to jeszcze dwa razy? Nawet trzy. Coś ty sypła. No, ja bym się spodziewał dropnąć skina za 5000 z tej skrzyni, bo to jest bardzo możliwe z tej skrzyni, ale 10 tysięcy? To już jest w ogóle inna bajka. Najlepsza skrzynia. Dobra. Nie, supermenki na koniec, teraz nożyki. O kurde. Dobra. No to już tak naprawdę jesteśmy na plus, ale wiadomo, musimy jeszcze więcej. Dobra. Otworzę dwa razy tak skrzyneczki Knives i zostawię z tego dropy na upgrade'a. Chociaż jeszcze raz. No i dobra. Przejdźmy sobie do skrzyneczki bombowej. Razy 5. Raz otworzymy, bo też odcinek nie może być za długi. Dlatego szybki speedrunik 60 zł. 90.
Dobra, to może być nowe złoto na tej stronie. Tak nie zabrała za dużo. Nie. No coś nie chcę dać. Ostatni. No nie jest to złoto. Neon. Ta skrzynka też mi kiedyś dawała. Mam nadzieję, że znów... No i... Dobra. Ta skrzynka daje chyba. Chociaż... Może poszczęściło mi się, ale da. Jeszcze. No kurde, co tak? Nie chcę nic dać. W ogóle drugie mam pytanie do was, widzowie. Czy chcielibyście serię od zera do milionera? Załóżmy, bym zaczynał z saldem... No, powiedzmy... Saldo... O, oddało. Saldo moje to by było 500 dolarów, bym sobie zjechał aż do tylu. No i byśmy musieli od 500 dolarów zdobyć, załóżmy, 100 tysięcy, no bo raczej miliona to wiadomo, nie zdobędziemy. <laughs> No chyba, żeby nam się bardzo poszczęściło. Dobra, otwórzmy sobie szybko skrzynię pająka jeden raz. O, chociaż jeszcze drugi. Kurde, dobra, to jest dobra skrzynia. Cały czas na górze, czyli za pierwszym razem dropią najlepsze itemy, to jest nowe złoto. Ani razu jeszcze nie zabrała. No teraz, ale ciągle z tej pierwszej skrzynki daję. A sprawdźmy, czy by to tak było, gdybym wpłacił 30 zł. Otwieram raz tą skrzynię. Nie, to już wtedy nie szczęści się. Nie no, ale za drugim? Nie. Ale razy 5 oddaję ta skrzyneczka. Szybko, szczęśliwa 2, 1 raz. Hyperka. Dawaj coś. No i do CS-owej Prisma. Dawaj takiego sloterka. Stiletto Knife to w ogóle moja druga ulubiona kosa. Bo moja ulubiona to jest Bayonet, ale chciałbym ją mieć. Przejdziemy sobie tutaj wszystkie pojedynczo na szybko otworzymy. Na koniec odcinka, jak zawsze, otworzymy wasze skrzyneczki i przejdziemy na upgradera. Może dzisiaj TNT też coś da. No zobaczymy. Banana. Drugi raz. Dobra, nie. Jokerek. Dawaj.
Kurde. No tak ciężko. Perfekto. 5. 170 mamy 107. Znów. No, po stówce daję Magic. Czy dasz kiedyś ponownie tego Butterfly'a? Bardzo cię proszę. Proszę. No i nie dasz. 777. Proszę, daj coś. W jednym odcinku da ta skrzyneczka bardzo mocno. No ale teraz, jak widać, nie chcę dać. TNT. To otworzymy sobie 3 razy. O! Flip Knife Target, Tiger Tooth. Mamy to. Mamy to. Dziękuję. Dziękuję. Dawaj coś jeszcze. Co tu? Co? Headshot tyle kosztuje? Przecież to jest StatTrak i Field Tested. To ile Factory New StatTrak? 4 koła? Nie wiem, porąbane te ceny. Ostatnia. No i na końcu już nie biorę nic. Przechodzimy sobie do waszych skrzyneczek. Wpisuję strixet. Kurde, no widzę, że nie zrobiliście. Ja wam polecam stworzyć. Pojedynczo w takim razie wszystkie otworzymy. Dała. Okej. O, okej. Dawaj coś jeszcze. Dawaj taką Goldara. O! O, ho, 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 ho! A, i mogłem już drugi raz nie otwierać, ale ładnie sypła. Strixet Cool 25%. Niezbyt. Jakby to siadło, już myślałem. Szybciutko. Dawaj coś, no proszę cię. Dobra, to jeszcze jeden raz otworzymy, bo ja tą skrzynkę strasznie lubiłem, bo ona właśnie zawsze daje. W sensie teraz Shadow Daggersy same daje, ale nie no, dawała często te karambity i różne. A teraz coś nie daje. Może miałem akurat farta na stronie. Nie wiem, dwa stileto sobie zostawimy. Strixet masz AWP. Dwa razy jeszcze. No zdziwiłbym się, jakby tu coś siadło, ale no nie siądzie. Z zaskoczenia. <laughs> Dalej nic. Dobra. Strixet 15% karambit. AWP Fade. Ładnie. Drugi raz. No i już nie ma. Strixet 40%. No!
Jakim to jest cudem? Dobra, przechodzimy sobie na upgradera od najniższej ceny. Razy 10 nożyki takie. No, to już było widać, że przeleci. Ale jeszcze spokojnie mamy. O nie, bo ja w ogóle muszę jakieś dobre upgrade'y teraz zauważyłem, że zrobić. Bo ja nie jestem aktualnie na plus. O! Weszła nowa, najlepsza rzecz na stronie. W sensie o 600 zł lepsza. Stój, zatrzymuj się już! Nice! Mamy to! Desert Hydra! Desert Hydra! Dobrze, mamy to. Drugą dawaj, lewa strona. Nie gadaj. Nie, za szybko, za szybko, za szybko. Oj, i tu już zaczynają się schody. Dlatego zrobimy tak. Nie no, znów za szybko. Na prawej by siadło. No proszę cię, daj, nie tak zrobimy. Musisz coś dać, bo ja dużo przegram. Stronko. Bardzo proszę. No nie chcę, by dziś był ten odcinek na minus. No musi być jak zawsze na plus. W sensie nie jak zawsze, nie jest zawsze, ale... No tak dobrze zawsze było. Dodajemy sobie salda do 30%. No ja nie wierzę, na lewej by znowu siadło. Dlaczego jak ja zmieniam stronę, tak się dzieje? 50%. Dasz? No nawet na 50! No to jest jakiś żart. Ile tu jest? 36, no nie. A z iloma zaczynałem? 154. No to by musiało oddać w takim razie. No ale to nie odda. No, tak myślałem. Dobra. To już chyba będzie koniec. Szybko. Dobra, to siedzi. Ile będziemy mieli w balansie? Bo trzeba odkutkę zrobić, ja tego tak nie zostawię. Nie, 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 nie. A ja w ogóle, Jezu, ja chyba zapomniałem supermeny otwierać. Miały być supermeny. Dobra, przedłużymy jeszcze szybciutko. Dawaj. Szybko mi tu drop. No upgrade'a. Musi teraz coś wejść na upgraderze. Ostatnie upgrade'y razy 10. Szroty.
Dawaj szybciej z tym upgraderem. Proszę, daj chociaż jeden upgrade. No, 10% to nie jest dużo. <clears throat> To jest malutko. Istnieją cięższe procenty. Proszę. No, czy ja tak dużo wymagam? Ja chcę być tylko chociaż na zero. Jakby... Ajaj, Jezu! No jaki niefart to trzeba mieć. Dobra, daj. Mamy to chyba. Nie wiem. Mamy to, dobra. O, dobra. Hydrę mamy, ale dalej nie jest na plus. Musiałby ten upgrade teraz wejść. Lewa. No nie. No, dzisiaj niestety się nie powiodło. No i co, tak naprawdę z tego odcinka to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Plus zachęcam was do skorzystania z mojego kodu referacyjnego. Wpisujecie sobie strixet, da to wam 10% do depozytu i 0,77 dolara na start. No i co? Elo!